Kto to idzie? Kto to idzie? Jaś, mama i ciocia. A tam babcia i dziadek idą, tak? Kto to idzie? Łap go. Tamten był dom, tam był dom Ratzingera, a to jest Jana Pawła II.
Stoimy troszeczkę, bo ciocia się musi z nami schować, okej?
Jasiu.
Moja chudzinka biedna.
Dwie chudzinki. No, Batka i ten. Jaś, dwie chudzinki.
On na razie nie.
On się wyżyje u babci i u dziadka. Jasiu.
Nie, w ogóle.
Nie, tylko że on jest faktycznie problem, że on do buzi często bierze te kamyczki, wiesz? Żeby... No każdy to lubi. Jasiu! Jasiu, halo! Halo, ciocia też się spojrzy. Ojejku, jejku, nieszczęśliwy jestem.
On się boi, że tata już padł.